Panie trenerze, wczoraj międzynarodowe zawody, można powiedzieć, bo zawodniczki z Niemiec, a dzisiaj wspólny trening. Dzisiaj ostatni dzień waszych tutaj sportowych zmagań.
No, udało nam się w tym roku zrealizować 7 startów Ligi Dziewcząt w zapasach kobiet. Po siódmym turnieju zrobiliśmy wczoraj, skończyliśmy finałowym turniejem, gdzie 10 najlepszych zawodniczek zostało nagrodzonych i wyróżnionych, pokazanych właściwie za to, że we wszystkich kategoriach, generalna taka klasyfikacja, nie w poszczególnych kategoriach wagowych, tylko w generalnej klasyfikacji 10 najlepszych w lidze. W lidze w tej chwili bierze udział kilka województw: opolskie, wielkopolskie, łódzkie, dolnośląskie, lubuskie. Dołączyli się do tego. Jest to odpowiedź na takie potrzeby, jeżeli chodzi o sport zapaśniczy w grupie młodzieżowej. Udało nam się, właściwie wprosili nam się Niemcy, <laughs> że tak powiem, na ostatnią ligę, bo myśmy się bronili od tego jak rękami i nogami, dlatego żeby po prostu nam jakby nie zaburzali procesu takiego weryfikacyjnego do ligi. Ale no, na ostatnim turnieju się zgodziliśmy, żeby przyjechali, jednocześnie zostali z nami na takim spotkaniu polsko-niemieckim, które zorganizowaliśmy wczoraj, a dzisiaj kontynuujemy to w formie takiego międzynarodowego treningu dla dwóch grup, żeby potrafiły się ze sobą dogadywać, rozmawiać, traktować się jak równe w różnych sytuacjach. Często jest to język łamany niemiecki, angielski, a najczęściej na migi, także, ale myślę, że przy sporcie takim specjalistycznym, gdzie dużo wiedzą na ten temat, myślę, że nie będzie to miało bariery, a językowa jest tutaj nieistotna. Nie? Na dzień dzisiejszy to jest taki nasz spory sukces organizacyjny mimo wszystko. Nie?
Zawodniczki na pewno rozumieją się bez słów, jak to profesjonalistki, ale proszę powiedzieć, jak pan ocenia poziom tych młodych tutaj dziewczyn i też chłopców?
Patrząc na starty w pierwszych edycjach ligi, w ciągu dosłownie kilku miesięcy jest olbrzymi postęp taki mentalny bardziej, bo one zaczęły się mniej bać startów czy takich przeciwniczek. I ostatnia liga była bardzo zacięta, aż się baliśmy, że może się nam coś w końcu na szczęście nic się nie stało, ale było to już taki dosłownie na czasami i krew się lała i no, olbrzymie pojedynki, dużo emocji i najtrudniejsze zawody, jakie zrobiliśmy dla tej grupy młodzieży dziewcząt, nie?
Widzi pan tu już jakieś talenty na skalę międzynarodową?
To tylko czas pokaże. One są talentami. Talent to jest praca przede wszystkim. One są, ciężko pracują te dzieci. Często rodzice przychodzą i się dziwią, że one robią więcej niż w domu kiedykolwiek. Ale no to taka jest nasza rola, żeby po prostu wyciągnąć od nich jak najwięcej. No czas pokaże, nie? Czas pokaże, co z tego wyniknie. No takim dla nas następnym etapem tej weryfikacyjnej ligi, bo liga weryfikowała po prostu najlepsze zawodniczki, głównie z Dolnego Śląska.
No, chcemy spróbować zmontować rodzaj akademii takiej zapaśniczej na Dolnym Śląsku, połączyć to z rodzajem ośrodka w Polsce. Nie wiem, na ile nam to wyjdzie, ale jest na to podstawa, jeżeli chodzi, jest dla kogo, może tak, takie coś organizować. Korzystając z okazji, chciałbym podziękować władzom miasta, przede wszystkim, które nam tutaj umożliwiają pracę taką, że tak powiem, na dość wysokim poziomie. Udało nam się ściągnąć na ligę środki z ministerstwa, z Urzędu Marszałkowskiego, ze Starostwa Powiatowego. Wszystkie te instytucje nam pomogły w organizacji finansowo oczywiście głównie, ale bez tego prawdopodobnie nie moglibyśmy aż tak jakby promować sportu zapaśniczego i jednocześnie środki się przydały na to, żeby pokazać tym dzieciom, że można to trochę za jakby inne nagrody funkcjonować w sporcie. Nie?
Organizować w innej skali.
No dzięki temu dosłownie ta skala zaczęła rosnąć, bo błyskawicznie się dołączyły ościenne województwa, bo zobaczyły, że coś się dzieje takiego lepszego niż gdzie indziej. Cieszymy się, że możemy to zrobić tutaj. No mówię, tutaj władze miasta są poza zasięgiem innych na dzień dzisiejszy. Inni mogą się od nich uczyć. <laughs> Dziękuję bardzo.